No i to będzie... Powinno być dwadzieścia cztery. Krzyczę kurwa za pamiętam.
Na mecz?
Ej, w drugiej połowie nie grali źle, bo ja nie pierwszej nie oglądałem.
Patrzyłeś na mecz?
No, patrzyłem. Ja w ogóle...
Przegrywali jeden zero.
Ja...
Akcje fajnie to wykończyć.
Ale... Ale właśnie, a tu nie potrafi przejść najprostszej sytuacji, którą w Bayernie będzie, wiesz co, zamknięty nie strzelaj, strzelaj!
Po drugi to Ekstraklasa, Kuba nie może. Hornet Spartak.
Karny. Ale też przy aktorze trochę.
To jest dla jednych o mistrzostwo jeszcze do ostatniej szansy, dla drugich.
Dobrze jest! Już więcej karnych nie gwizdź!
W tym meczu. Sami sobie bramki strzeliliście.
Wiesz, jaki, widziałeś, co Daniel zrobił?
Gej, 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 gej.
Jak...
Nie utrzymamy się.
W poprzedniej bramce. To ma, to, to mamy, to mamy.
Auto mi się zepsuło. Umarło.
Nikt się nie chce z nikim zamieniać.
Znów. dziewięć do czternastu. Wiesz, że gram w futbolu w drugiej lidze?
Ej, ale rozumiem, że on się wstydzi już. Są czasami to rozumiem, że nie.
czternaście do jedenastu. jedenaście go tam robi robotę. dziewięć do... Korzyść.
Tak, to już jest kurwa egzekucja.
Teraz wiemy, czemu on podaje się.
Nie wstawaj! Nie wstawaj!